Chodźcie, chuj.
Ale patrz, dziura jest ładna. No. Pojebany. Uhu, jeba. A pierdolisz. <laughs> Wiedziałem.
Czasami jak muszę.
A kogo? Wiesz, jeśli można wiedzieć, bo może to widzów interesuje. No weź no coś powiedz o królikach ciekawego albo coś.
Twojej starej.
Pierdol się.
No co mogę powiedzieć? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
No i tyle. O.
No, sub za sub.
Tak, a o królikach coś powiesz?
Tak, jebną się w dupę.
O kurwa, ty, to ja do domu nie wracam.
Ciekawe, czy słychać, bo tak trochę cicho mówię.
Słychać.
To bardzo dobrze.
W następnym odcinku może będzie z nami, no, Blade.
Blade.
Blade'ik. Będziemy, no, tam w ogródku przy plantacji marihuany niedaleko.
Zależy kiedy odcinek wejdzie. Pewnie my już nagramy kolejny odcinek, zanim Ostry wrzuci ten.
Bo z ostatnim się schodziło 2 tygodnie.
No.
<laughs>
Problemy techniczne.
Nie, po prostu mi się dupy nie chciało ruszyć.
To też.
Nie, problemy techniczne też były, bo to się telefon
Dobra, spinamy dupę, od przyszłego miesiąca prawdopodobnie ruszy kanał.
nowy.
Na nowo.
No, od następnego roku nowy kanał.
Takie postanowienie noworoczne.
Robimy Sylwestra u Kiliego w domu. Jak ktoś chce wpaść, niech wpada do mnie na <clears throat> Face'a albo pisze w komentarzach.
Się dogadamy na privie, będziecie na odcinku.
No właśnie. Ale w nocy, tak, szczególnie dziewczyny.
No właśnie. Nie.
Tak samemu to źle trochę. Taka będzie taka jumpreza trochę.
Które to nagrywał w podnie, no to się wytnie.
To się wytnie, no tam wiecie, no.
No jak ja mam
To się wytnie, ale nie wyciąłem.
No powiem, że miałeś to wyciąć, a nie wyciąłeś.
No bo tak się zastanawiam, mówię, kurwa, w całości to wstawiać czy nie?
Ale tamten odcinek akurat był dobry.
Jak widzicie, Kili sobie sprawił nowy rower z pieniędzy z YouTube'a. Teraz lubi takie różne rzeczy z tym rowerem robić. Bez skojarzeń oczywiście. Z kim?
Nagrywałem.
O kurwa, ciekawe w co.
Takie wiesz, są takie strony na internecie.
<laughs>
Ty to się wytnie. Nie widziałeś tego, to się wytnie.
No właśnie nie widziałem, ale jest nagrane, no to wiesz.
No to muszę wiesz.
O, chciałeś już opierdolić.
Wiesz, że kurwa ja mam takie plastikowe perełki, więc ja to i tak to zapuszczę. Zaraz to nie będzie.
Zdało ci się ślizgają, mówisz.
O, bardzo.
No wiesz.
Ale to chyba to sprawa.
Będzie hajsy, to będzie chuj.
No, kurwa, czekamy na komputer, 20 zł.
Tak, proszę mi wysłać w kopercie.
No.
Jak do Isamu. Pendrive'a z pieniędzmi ktoś wysłał. No, było na Instagramie ostatnio. Chuja, nie os. Dlatego nie nagrałem, bo przeklinam telefon. Jak widać, no można nawet cegły wynosić.
Widzisz ten dom?
Widzicie, czekaj, tacy jesteśmy bogaci, że sobie własne studio budujemy.
Na to się zgłoszę.
Normalnie będą to takie filmy fajne, przyrodnicze. Jak ktoś jest chętny, to proszę pisać do Kiliego na priwa, bo on to wiecie, no. <laughs> On takie rzeczy lubi. Nie, Kili? O, patrz, jaki tu skuter stoi, takiego sobie weź. O. To je Yamaha ma. 50. 50 chyba.
Ale to muszę 25, człowieku.
To jest 125 na pewno. No kurwa, ile tych samochodów, no ja pierdolę.
A co cię pierdolne nie będzie to?
Pierdolnie cię samochód i będzie najlepiej. Nie no dobra, dobra, nie pierdolnie, no uderzy.
To się wytnie.
Wytnie się, no. Wytnie się, jak cię uderzy samochód, co nie?
<laughs> Nie, tak nie będzie.
<laughs> Nie no.
Jeszcze jeden!
No ja nie mogę.
Jak my to mamy nagrywać?
Weź się rozbierz, wyjdź na środek, potańcz.
Ja biegnę na kole, taki wiesz, nie wiem, na kurwa, a ty kurwa zrobisz.
A ja kurwa przed tobą. I kurwa je. Honda Accord, kurwa. Super partia, kurwo. Tyle ci powiem. Skoczysz? Dać ci linkę jeszcze? Kurwa. Jebany hardcore. A jakby się tak przewrócił.
Ale bo się cykam. Ja nie mam takich zdolności manualnych.
No ciężko jest to na manualny.
Na manualu. Musisz być w ciągłym ruchu.
Zostaje do komentarza.
Jakiego cmentarza? Wypieprzysz. Ej. Jakiego cmentarza?
Bez komentarza.
A, kurwa, słyszałem koło cmentarza. Ja pierdolę.
Zawsze pierdolę.
No. Kogo mogę, z kim chcę, a?
A ja pierdolę.
Ja. Pierdol, pierdol. W ogóle w następnym odcinku może będzie kamera już GoPro,
GoPro, ej, na 4000.
bo będziemy szli do MediaMarktu na włam. <laughs> Może nie słyszeliście, ale będziemy szli do MediaMarktu na włam. Znaczy się Klaudiusz z takim mietkiem będzie szedł, Kili z takim mietkiem będzie szedł, bo
To się wytnie.
wytnie się to imię, bo to jest imię, to już w ogóle jakieś starodawne prawa autorskie, no właśnie.
Bo są prawa autorskie.
Kili kurwa będzie szedł z mietkiem takim, bo oni są w tym tacy, no, specjalni, można by tak powiedzieć. Kili będzie sprawdzał, czy nikt nie idzie.
Nie tak to umiesz. Bo to się zapierdoli podczas jazdy.
O, widzicie? Tutaj może nie dać, ale tu przejebać szkołę.
Ej.